Wiesz co, no ja nakupowałem wszystkich tych gówien generalnie, których teraz nie używam, więc zrobiłem dokładnie tak, jak radzę, żeby nie robić, nie? Teraz. Siema, dzisiaj opowiem, jak się przygotować na pierwsze zawody PRS. Jeśli myślicie, że ten film będzie o tym, jakie powinno się kupić poduszki, tripody, monopody, jakieś płaskie poduszki, zwykłe poduszki strzeleckie, inne laserowe poziomice, to nie będę o tym mówił. Chciałem raczej opowiedzieć o tym, co jest faktycznie niezbędne, jak przygotować siebie odrobinę strzelecko i żeby nie wydawać pieniędzy na masę gadżetów, z których nie będziemy wiedzieli, czy będziemy korzystać, czy nam będą pasować, czy nie, oraz żebyśmy nie kupili czegoś, co jest po prostu kiepskiej jakości, nie nadaje się tak naprawdę, żeby strzelać na wysokim poziomie, a żeby wiedzieć, jakie rzeczy kupić, trzeba mieć już pewne doświadczenie strzeleckie lub spytać doświadczone osoby, które można poznać właśnie na takich zawodach. Także odradzam kupowanie czegokolwiek, co kojarzy się typowo z zawodami PRS-u. Sugerowałbym raczej, żeby przyjechać na takie zawody bez tego sprzętu, po prostu na miejscu opowiedzieć o tym, że jest się pierwszy raz, nie ma się całego sprzętu i na 1000% znajdzie się wiele osób, które bardzo chętnie użyczą tego sprzętu, opowiedzą, z czego korzystają, co jest według nich dobre, co jest niedobre, a czego w ogóle kompletnie warto unikać. Takimi dwoma najbardziej podstawowymi i elementarnymi rzeczami, których używa się w trakcie zawodów PRS, jest poduszka, którą kładzie się na przeszkody wszelakie i na nią kładzie się karabin. Można to zaobserwować tutaj, jak właśnie karabin na tej poduszce i na tripodzie stoi. A druga rzecz to jest właśnie tripod, czyli trójnóg, zwany też czasami, a w zasadzie nawet będący statywem fotograficznym. Niektóre tory wymagają po prostu strzelania z własnego trójnogu. Natomiast są to sprzęty, które większość zawodników, którzy regularnie strzela, ma swoje własne i bez problemu użyczą wszystkim ludziom, którzy będą tego potrzebować. Dlatego moim zdaniem nie warto jest kupować, bo na takich pierwszych zawodach, jak jesteście pierwszy raz, możecie przejrzeć sobie całą gamę, co ludzie używają i zdecydować, co Wam się podoba lub nie, lub nawet przyjść na drugie i trzecie zawody, nie mając jeszcze swojego sprzętu, dalej pożyczając, aż wyrobicie sobie własną opinię, sprawdzicie, co Wam leży, a co Wam nie leży. Ta poduszka akurat jest super, natomiast ja kupiłem kilka gównianych poduszek do PRS-u, których już nie używam, także nauczcie się na moich błędach i po prostu nie kupujcie sprzętu w ciemno. To, na co chciałbym zwrócić uwagę, to jak przygotować siebie i swój karabin, który już musicie posiadać, jeżeli myślicie o tym, żeby pojechać na te zawody, tak żeby nie przeszkadzało Wam ta konfiguracja i Wasze umiejętności i jakby wiedza z balistyki w tym, żeby móc w miarę skutecznie strzelać na zawodach. Tutaj zacząłbym od tego, że nie polecam nastawiać się na to, żeby wygrać. Tak naprawdę, jeżeli ktoś nigdy nie strzelał zawodów PRS-owych, a jest świetnym strzelcem tarczowym, strzela bardzo precyzyjnie, bardzo celnie, nawet na dalekie dystanse, to nie mając doświadczenia z dynamicznymi zawodami, prawdopodobnie pójdzie mu źle lub bardzo źle. Nieliczne są przypadki zawodników, którzy przychodzą i od razu strzelają nieźle, a Przyjście pierwszy raz i zajęcie na dużych zawodach miejsca na podium jest w zasadzie zupełnie niemożliwe. Jeżeli chodzi o konfigurację karabinu, to musicie mieć trzy rzeczy. Przede wszystkim jest to celownik optyczny. Najlepiej, żeby to był celownik z siatką w pierwszym planie i z klikiem 1/10 miliradiana. Czemu? To już nie będę się wdrażał w tym wideo, będę mówił w konkretnych filmach później, do jakich rodzajów zawodów, jakie rodzaje celowników optycznych. Kolejną rzeczą, która jest niezbędna, to jest dwójnóg. Jeżeli macie jakiś, to nie kupujcie specjalnie nowego. Jeżeli nie macie żadnego, to polecałbym wybrać się do lokalnego sklepu z bronią i poprosić o dwójnóg naprawdę dobrej jakości. Najtańszy dobry dwójnóg to jest dwójnóg Harrisa, który kosztuje około 700-800 zł. Żeby nie wydawać dwa razy, naprawdę nie polecałbym kupować czegokolwiek poniżej tej kwoty, a jeżeli chcecie dopłacić, to na pewno sprzedawca w sklepie do jakichś konkretnych, fajnych dwójnogów, no coś konkretnego, fajnego Wam poleci. To jest akurat dwójnóg Akutaka z wymienionymi nóżkami na te płozy. Ostatnią z rzeczy, która jest niezbędna, która powinna być przy karabinie, to jest poziomica. Możecie skorzystać z takiej zwykłej jakiejś poziomicy doczepianej do lunety. Prawdopodobnie i tak macie już, jeżeli strzelacie tarczowo, takie coś, bądź w dobrych montażach poziomice takie zwykłe są wbudowane. A jeżeli wiecie, że i tak będziecie chcieli strzelać ten PRS, to zdecydowanie polecam elektroniczną poziomicę firmy MDT. Naprawdę bardzo przyspiesza poziomowanie karabinu podczas zawodów. Z tym, że jeżeli nie jesteście pewni na 100%, czy chcecie strzelać dynamiczne strzelania długodystansowe, to raczej wstrzymałbym się z zakupem, ponieważ ta poziomica kosztuje 1500 zł, czyli jest dość droga i poza dynamicznym strzelaniem tak naprawdę się nie przydaje, bo przy jakimkolwiek strzelaniu, gdzie mamy dużo czasu na oddanie strzałów, to zwykła poziomica dokładnie tak samo robi robotę. Jeszcze taki mały protip co do poziomicy. Jak kupujecie chińskie poziomice za tam 50 czy 60 zł, to warto sprawdzić, czy dobrze pokazują poziom, bo to nie jest wcale takie oczywiste w tego typu sprzęcie. Coś głupiego jeszcze może powiem. A teraz przechodząc do tego, co powinien reprezentować sobie zawodnik, idąc na takie zawody. Przede wszystkim broń powinna być przestrzelana dokładnie w punkt, a nie byle jak. I strzelec powinien bardzo dobrze znać balistykę swojego pocisku, to znaczy musi mieć dobrze skonfigurowany kalkulator balistyczny. Cele w zawodach PRS nie są ustawiane na takich standardowych dystansach jak na zawodach typu 100, 200, 300 metrów, tylko zawsze to są jakieś nierówne wartości 156 metrów, 284. Jeżeli macie zapisane w notesie poprawki na dane dystanse właśnie 100, 200, 300, 600, 800 metrów, to możecie się bardzo mocno zdziwić, przychodząc na zawody PRS, ponieważ żaden cel nie będzie dokładnie na takim dystansie ustawiony i nie będziecie mieli żadnej możliwości sprawdzić sobie opadu pocisku na takich dystansach już na zawodach. Więc wyzerujcie dobrze broń i poznajcie balistykę swojego pocisku, konfigurując po prostu kalkulator balistyczny. W następnych filmach będę dosyć dokładnie opowiadał o tym, jak taki kalkulator skonfigurować, biorąc pod uwagę wszystkie dokładne szczegóły, także oglądajcie mój kanał dalej. Zajebiście.
Jeżeli jedziecie na zawody w bocznym zapłonie, to polecam ustawić sobie 0 na 50 metrów, natomiast na zawody PRS-owe centralnego zapłonu na 100 metrów. Jeszcze jedna rzecz odnośnie zerowania broni. Jeżeli już macie kupioną poduszkę, czy trójnóg, czy w ogóle macie możliwość od jakiegoś kolegi jeszcze przed zawodami pożyczyć taki sprzęt i móc przetestować strzelanie z tych niestabilnych, wymuszonych pozycji strzeleckich, to sprawdźcie, czy jak strzelacie z barykady, z tripodu, to nie zmienia Wam się zero w stosunku do tego zera, które macie ustawione strzelając po prostu z pozycji leżącej z dwójnogu i z poduszki pod kolbą. W moich repetierach, których posiadam, to zero nie zmienia się, natomiast w karabinach do klasy semi-auto w obu przypadkach zero, strzelając z poduszki pod kolbą, mam 0,3 lub 0,4 miliradiana niżej, czyli w zasadzie zupełnie wyklucza to trafienie w jakikolwiek cel na zawodach, jeżeli nie uwzględnię tego, że moje zero się zmieniło w momencie, kiedy nie strzelam z dwójnogu, tylko poduszki pod łożem. Z takich dodatkowych informacji warto zabrać ze sobą lornetkę bądź lunetę obserwacyjną, jeśli macie, żeby móc spotować swoje cele przed przebiegiem, to znaczy, żeby dokładnie wiedzieć, gdzie one się znajdują i nie szukać ich w trakcie przebiegu toru. Piszcie w komentarzach, jak macie jeszcze jakieś pytania. Ja na swoim Facebooku piszę, na jakich zawodach najbliższych też będę, także być może spotkamy się na tych samych, więc chętnie będę tą osobą, która coś podpowie, coś pożyczy i sprawi, że te pierwsze zawody będą dla Was dużo łatwiejsze i przyjemniejsze. Dzięki, zapraszam na kolejne odcinki i jeszcze zupełnie nieprzymuszony chciałem powiedzieć, żeby tam klikać lajki, subskrypcje i tak dalej, no także ten. Nara. Koniec? Zajebiście.